Siemaneczko ludziska, dzisiaj taki krótki filmik, ale chcę wam pokazać taką małą rzecz, którą przypadkiem odkryłem i być może pomożecie mi też w wyjaśnieniach, co ta rzecz tutaj robi. A dokładnie, słuchajcie, najpierw, już tu widzicie, o co mi chodzi, ale znajdujemy się, słuchajcie, tutaj widzimy na polu koło jedynki, u góry po prawo. Znajdujemy się, słuchajcie, w lesie i mamy oto tutaj taki automat. Automat, jakiś taki właśnie starszy automat do gier, tam przeważnie w jakichś, nie wiem, barach były, a w jakichś salonach gier. I co tutaj mamy? I właśnie mam ten automat z potłuczoną szybką, wybitą dosłownie. I to jest jakaś gra właśnie Polybius, jakoś tak, no coś w tym stylu, no ciężko mi te literki tu rozczytać, ale słuchajcie, co ten automat może robić w tej grze, tak? Widzimy, że tu mam jakiś znak, logo. Tak naprawdę ten automat jest umieszczony w takim do dupy miejscu, tak? Wywieziony gdzieś daleko, daleko w las. Jakby to jeszcze w centrum było, to jeszcze można byłoby też tam spekulować, ale tak, nie da się tutaj nic przy nim zrobić i tak dalej. Nie wiem, może ktoś z was wie, czemu akurat się on tutaj znalazł, na takim pustkowiu wokół kamieni. Może tych automatów jest więcej na mapie, nie wiem. Ale taka mała ciekawostka, taki mały easter egg, myślę, że warto o tym wspomnieć. Otóż tak, w opisaniu właśnie tej gierki Polybius w Google możemy jakieś artykuły znaleźć, że podobno to w ogóle była jakaś taka sfiksowana gra i tak dalej. W ogóle ludzie tu przez nią chcieli samobójstwa popełniać, niby coś tu właśnie Lufty szukał takie informacje. I słuchajcie, jeżeli no ktoś chce więcej się dowiedzieć na ten temat, no to jak najbardziej sobie może wpisać i poczytać. Być może jakoś wspólnie wymyślimy, czemu akurat ten automat się tam znalazł i jakie to powiązanie ma, czy w ogóle to może nie ma powiązania. Więc na dzisiaj taka mała ciekawostka, od jutra normalnie odcinki. Cześć!